Mm. Po przesileniu mam bardzo silne procesy takie przeziębieniowe w ciele, dreszcze i na zmianę gorące takie fale i dreszcze, że kuruję się swoimi sposobami i pozwoliłam sobie otworzyć szeroko ciało na to, co się dzieje. I nagle dotarła do mnie informacja, że czyści się jakiś bardzo, bardzo stary lęk przed energią męską. A naprowadziło mnie na to to wszystko, co mówię ostatnio. Już niby nie oceniam, a jednak opowiadam o tym agencie, jak tutaj wyjeżdża na tych zakrętach i w tym jest lęk. Kiedy opowiadam o nim i nawet Mirka strofuje, żeby uważał, to to jest lęk przed męskim, który po prostu zniszczy. Oh. I pozwalam ciału docierać poprzez te dreszcze i ogień na zmianę do, do takiej starej, jakiejś starej, starej, bardzo starej części w moim polu i w ciele, gdzie zobaczyłam, że coś jest jakby na taki supeł zawiązane, czy na czy takim czymś takim bardzo ciężkim, taką klapą przy, przyklapione, <laughs> żeby było. I, I jak się z tym połączyłam, no to tak, to był lęk przed męskim. On tam został przeze mnie umocowany i dawno temu, nieważne kiedy, ale czuję, że to było bardzo dawno, po to, żeby chronił mnie przed męskim, dlatego że wcześniej, dlaczego on powstał? Dlatego, że jako istota doznałam naruszenia mojej energii, kiedy byłam w otwartości tej żeńskiej energii, w takim totalnym oddaniu, poddaniu temu, co jest w życiu i jego wpływom i pływom, to po prostu ewolucyjnie jakaś część mnie chciała doświadczyć tego, jak to męskie potrafi wtargnąć. I dlatego powołałam to męskie, które wtargnęło, bardzo bolało i musiało bardzo boleć, skoro ten lęk jako strażnik został aż tak duży tam przeze mnie za postawiony. Chciałam powiedzieć zamocowany, no może zamocowany właśnie. I ten lęk, ten strażnik miał mnie chronić przed agresją, która płynie z mę- od męskiej, od męskiego, z męskiej strony.
Żeby aż tak nie bolało, żeby to, to takie czerwone światło, aha, uważaj, za bardzo się zbliżaj. Wyskakiwał ten lęk, który mnie wtedy chronił po tym pierwszym, czy wielu pierwszych razach, gdzie byłam no, w takim, widzę, zranieniu, skurczeniu, odrzuceniu. Przede wszystkim uwol- jakby pozwoliłam sobie odebrać poczucie bezpieczeństwa tu na ziemi, doświadczania w ciele kobiety, że ciało kobiety jako drobne, delikatne jest narażone na agresję tej męskiej części, która po prostu doświadczała sobie agresji właśnie na tym żeńskim, fizycznie słabszym. I była na to zgoda z dwóch stron. Widzę tę zgodę. Widzę ten pakt. Męski pyta, na pewno chcesz tego doświadczyć, a żeński tok, tok, tok. Chcę zobaczyć, jak to jest, skurczyć się w takim lęku przed tobą. Dobra. I się działo wiele, wiele, wiele wcieleń. I teraz w takim mocnym energetycznie czasie, za sprawą tego, że moje kochane życie podsunęło mi wiele takich doświadczeń, gdzie nie czułam bezpieczeństwa od męskiego i to właśnie ten nasz sąsiad kochany, który jeździ tutaj bardzo szybko i kilka stłuczek już zrobił z, na małej dróżce osiedlowej. I też na przykład pan, który wymieniał, robił drobne remonty w domu teraz. Widziałam, że, że nie mam totalnego zaufania do tego, co robi, bo też pytał mnie o takie rzeczy, o których nie mam pojęcia. Czyli zobaczyłam też jego słabość, niepewność w tym, ale taki przeze mnie został przyciągnięty. Czyli lęk przed jego działaniem, które narusza żeńskie, kontroluje, dominuje, rani czy zabija. I jeszcze dodatkowo lęk, czy brak poczucia zaufania, czy oparcia do działań tego męskiego na, na jego polu. Oczywiście tak jak mój lęk się gdzieś tam przebijał, no to, to pewna rzecz została przez tego pana zrobiona po prostu źle, co skutkuje no, takim trudem w domu. Uuu, łączę się teraz z tym Czymś bardzo, bardzo niskim. Teraz energia prowadzi mnie do takiego jakiegoś wielkiego, ciemnego dołu. Podążam tam za energią w poddaniu. Gotowa jestem puścić to, co trzymałam dla swojej ochrony. Już czas. Męskie moje rozwinęło się i ewoluowało. Bo przecież to moje męskie, mój wewnętrzny mężczyzna dopuszczał się tego wszystkiego z kobietą wewnętrzną i projektowane to było przeze mnie na zewnątrz. I teraz, kiedy widzę, że on, ta jakość męska wzrasta, no bo była oblepiona moim lękiem, nie, nie mógł, był w piwnicy, głęboko w piwnicy. Hmm, a kiedy teraz rozpuszczam ten lęk, pozwalam tej męskiej jakości połączyć się z jego światłem, jakby rozpuszczając już te nasze ustalenia a propos tego, że będzie mnie dominował i karcił i niszczył i tak dalej. To widzę teraz. Hmm. Jak światło z góry spływa przez czakrę korony i niżej. I teraz cała moja prawa strona jest jakby świadkiem tego, jak światło idzie w dół. Do tej piwnicy, gdzie to męskie tak zakleszczone pod tym głazem. Uuu, poddaję się światłu. Poddaję się uzdrowieniu. Dziękuję, lęku, że tak długo trzymałeś mnie w tej grze. Dziękuję, męska moja boska energio, która to tak długo wytrzymywałaś. Dziękuję. Jeszcze mały dodatek do wcześniejszego nagrania. Tak jak zobaczyłam, że wokół mnie y, są kobiety, które mają dwie strategie, takie dwie, że tak powiem, wyraźne. Czyli one reprezentują oczywiście moje dwie strategie wewnętrzne. Pierwsza to jest y, z tego lęku przed męskim będę nadskakująca, będę służalca, będę w takiej służbie, będę taka właśnie siostrzyczka, trochę zakonna, trochę nie siostrzyczka, kiedy trzeba. I będę, wszystko zrobię, żebyś się nie złościł, żebyś nie krzywdził, żebyś nie dominował.
Taka strategia poradzenia sobie z tym w większości kobiet, które widzę wokół siebie. Jednocześnie te młode kobiety, młodziutkie, pokazują mi jeszcze inną strategię, czyli ja nie będę tak usługiwać jak moja matka czy babka. Ja ci pokażę, kto tu ma większe jaja. <laughs> Ja zawalczę z tobą. I co, dupku? Czyli aktywują w swoim wewnętrznym mężczyźnie taką jakość właśnie walki i, no i połączona z tym lękiem żeńskiej kobiety, no to jest to taka naprawdę dla mężczyzn i dla świata bomba. Bomba, bomba, nie wiem, jakiś pocisk dalekiego, bliskiego, średniego, czegoś tam. No, naprawdę jest to trudne, czuję, dla, dla męskiej jakości. I najważniejsze, że trudne jest to dla tej kobiety młodej w niej samej, bo, bo jest tak naprawdę w energii walki ze sobą samą. Nie wiadomo, kto jest kim. Kobieta jej wewnętrzna z powodu tych zranień jest zamknięta, lękliwa, postawiła ogromnego strażnika, a jej wewnętrzny mężczyzna, on jest obudzony jednocześnie nie do tego, by wspierać żeńskie, by ją nawet nie ochraniać, ale towarzyszyć, być tym, tak, być opoką, być, być. Hmm. <sighs> Dziękuję.